No i siemaneczko, drodzy widzowie, ja nazywam się Łukasz i witam Was w kolejnym odcinku. W odcinku dzisiejszym zobaczycie nagranie z kolejnej mojej współpracy, o której już nie jakiś czas temu Wam wspominałem. A mianowicie jest to współpraca z firmą Vevor, która dotyczy czego? Może przekonajmy się przy unboxingu. A tak serio to powiem Wam czego, żeby niektórzy nie tracili czasu. Słuchajcie, jest to lodówka turystyczna, jak się mogliście domyśleć z miniaturki i tytułu. A już teraz zobaczymy, co zawiera pudło, w ogóle jak wygląda pudło i co prezentuje firma Vevor. A paczka została przysłana w takim konkretnym kartonie. Jest to całkiem duże, <laughs> nie ukrywam. No ale co? Co tam karton? Zajrzyjmy do środka. A tuż po otwarciu pudełka ujrzeć możemy zabezpieczenie ze styropianu, także bardzo fajnie. Ok, wyciągamy zabezpieczenie. No i pod zabezpieczeniem mamy naszą nową lodóweczkę. Ja jeszcze tylko nie wyciągałem, jak widzicie, po worku, także muszę zobaczyć, jak to chwycić. No i jak widzicie, gabaryty tego też są całkiem spore. Gdzieś wow, tu nawet są rączki takie do ten. No fajnie, fajnie. Tylko ja nie wiem, gdzie ja to będę trzymał, wiecie? W busie. Ogólnie bardzo fajna zabawka. To i tak wyszło mega spoko, bo ja chciałem ogólnie inną. Vevor zaproponował mi też inną, na szczęście mniejszą, bo tamta miała mieć chyba 40 coś litrów, to ma 38. No i co? Działamy dalej. Do lodówki dołączono taką jakąś rurkę. Taką rureczkę plus takie dwa uchwyty. No i to ma służyć, jak miewam, opcji używania tego jako no jako wózek, taka wiecie, walizka. Ale to na razie odłóżmy na bok. Kurczę, gardło coś mnie boli. No i tak, cóż mi się rzuca na pierwszy rzut oka? No poza dużymi gabarytami, które mam nadzieję, że znacznie nie utrudnią mojego życia, no to wykonanie jednakże spójrzcie na to, jak producent tu zadbał o to, no żeby ten sprzęt wyglądał, a dodatkowo myślę służył bardzo długo, no bo wykonanie jest takie konkretne.
Albowiem lodówka wykonana jest z takiego tworzywa plastikowego, ale czuć, że taki jest konkretny plastik. Oprócz tego znajduje się tutaj wyświetlacz, włącznik, no i jakieś tryby, jeszcze ich nie znam, no bo lodówka jeszcze nie podłączona. Zajrzyjmy do środka. I proszę bardzo, w środku wygląda to w ten sposób. Nie no, konkret, konkret, cóż Wam powiem. Tu mam jeszcze pudełeczko, jakie mam zasilacze, instrukcje i inne. O, trzeba nożyk. No a w pudełeczku instrukcja, to taka sędziwa książka, 75 pewnie języków. Aha, naklejki o klasie. Do tego mamy kółeczka, no bo jak wspominaliśmy, to może jeździć. O, śrubokręt, bardzo fajnie, miło. I to taki całkiem porządny nawet. No i oprócz tego mamy ładowarki dwie. Jedna to jest zasilacz 240, druga to jest zasilacz 12 V z tak zwanej zapalniczki samochodowej. Specyfikacja tego urządzenia powinna Wam się pojawić w tym momencie. Dojrzeć możecie również, iż urządzenie posiada dwie komory. Zarówno jedna, jak i druga może być użytkowana jako zamrażarka, słuchajcie, także mega fajnie, mega fajnie. Niestety nie da się ich rozdzielić jak w tych innych lodówkach bywało Vevora. Niemniej jednak takie dwie komory zdecydowanie wystarczą. Tu jest ta L-ka typowa. Ja się mega cieszę z tego względu, że będzie można wziąć bardzo dużo kiełbasy na Norwegię i Szwecję. Także super. No ale cóż, będziemy dłużej gadać. Zobaczmy, jak to działa. W tym momencie ja muszę jeszcze troszeczkę technicznie podziałać, albowiem nie mam wejścia zapalniczkowego od akumulatorów, tam solara i tego wszystkiego. Śmieszne, no ale do tej pory tak naprawdę nie potrzebowałem, więc muszę wyskoczyć do jakiegoś elektryka, ogarnąć dobre kabelki i dobre wejście, połączyć to wszystko. No a my się widzimy tak naprawdę za chwileczkę, czyli już po tym wszystkim, co się wydarzyło. Ta reszta będzie widoczna na osobnym odcinku dotyczącym przygotowań do wyjazdu. No i dobra, lodówka w busie. Jeszcze się zastanawiałem, bo albo będzie w ten sposób, przy czym tu przy złożonym łóżku jest utrudniony dostęp wtedy. Ewentualnie będzie stała W poprzek, ale wtedy będę miał mniejszy prysznic. No zobaczymy. Technicznie podłączone. <laughs> To najważniejsze, już zaczyna coś tu spadać, widzę temperatura. Więc możemy ustawić teraz. Jest poblokowany, jak widzicie. No jest na maksymalnym i tak jak mówiłem, jest godzina 14:56. Zróbmy, że 14:50 ja to włączyłem. No i tak 15:20 zobaczymy, jaki jest spadek temperatury i czy wyświetlacz kłamie. Już miałem nadzieję, że lodówka pójdzie do tyłu, ale no niestety zabrakło, słuchajcie, ze 2 centymetrów, 3, 5 może. No nic, trudno. A tu już na wyświetlaczu jest w jednej komorze 19, a w drugiej 9 stopni. Jest godzina 15:20, czyli pół godziny po tym, jak żeśmy to sprawdzali. Mam tu takie urządzenie mojego taty, Parkside'a, taka zabaweczka. Strzelamy i pokazuje nam temperaturę. Więc możemy od razu zobaczyć, jak się tu grzeje. Z tej strony mamy 32 stopnie około, z tej powinno nie być nic. No, z tej jest chłodno. No i dobra, komputerek pokazuje, że w jednej komorze jest 15, a w drugiej 4 stopnie. Zróbmy test. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Ja wkładam. Tu mamy 6 stopni, nie wiem, czy widzicie. A w lewej mamy 16 i 8. Czyli by się pokrywało teoretycznie, no bo powiedzmy ten moment, w którym wpadło świeże powietrze po otwarciu, mógłby to zbłędować. No i dochodzi 15:30, czyli mamy 40 minut chodzenia urządzenia. No i mam 2 stopnie i 4 stopnie. Zobaczymy, jak w praktyce. No i sprawdzamy. Prawa 6 i 7, lewa 1 i o, pół nawet 0,4. No i minus 0,7. No, także tak to wygląda. 40 minut, czyli myślę, że około godziny i uzyskujemy z ustawienia takie, jakie założyliśmy. Ja w tym momencie przestawiam urządzenie do przodu. Ostatecznie po wszystkich kombinacjach <laughs> urządzenie będzie stało w ten sposób. Dzięki czemu ja nie będę tracił na miejscu dla toalety. Jeszcze tu można coś wrzucić. No i przez to, że nie bierzemy klimatyzacji, no to z tyłu mamy tyle miejsca. No ale musimy pamiętać, że dochodzi nam jeszcze hulajnoga. No i dobra, po niecałej godzinie mamy oczekiwany efekt, czyli minus 5 na zamrażaniu i 4 na ogólnej lodówce. Sprawdźmy termometrem. Ok. W prawej mamy Czy chyba słabo, źle mierzy, mi się wydaje. Jest więcej niż było. Dobra, a w lewej? A w lewej 2 stopnie. Ha, ciekawe. Żebym ja nie pomroził sobie. Tu jest 2, a tu jest 10. Także no, albo mój termometr, albo ten wyświetlacz, coś tutaj się nie zgadza, moi drodzy. Tu mam 2 stopnie, 1,9, 1,8, 1,7 i spada. A tu mamy 10 i 1 i rośnie. Ciekawe. Ciekawe. No ale ja przełożę, bo to chyba jednak jest na odwrót. I tu jest zamrażarka. No, a tutaj jest lodówka. Chyba. A jak nie, to zamarznie i się dowiemy. <laughs> No i dobra, trzecia zmiana, myślę, że ostatnia. Lodówka jednak będzie tutaj, a tu będziemy mieli przestrzeń na te wszystkie inne szpargały. No i w razie czego wysuwamy sobie ją, otwieramy. Trzeba jeszcze bardziej wysunąć. Z sunięciem jest problem, bo tam bolce takie blokują. I tu jest troszeczkę kłopocik, ale damy radę.